Paweł Wakuła, O czym szumi las? Ogień i woda. Armatni pocisk z dzikim wizgiem przeleciał wysoko nad głową Piątka. Zaznaczył białą krechą wolny od chmur nieboskłon i zniknął za horyzontem. Leśniczy odprowadził go niechętnym wzrokiem. Od tygodnia na sąsiednim poligonie trwały ćwiczenia wojskowe. W oddali słychać było huk wystrzałów i terkot karabinów maszynowych. Czasem jakiś zbłąkany pocisk, tak jak teraz, przeleciał nad doliną, płosząc ptaki. I to w samym środku okresu lęgowego. Piątek z dezaprobatą pokręcił głową. On sam już dawno zaprzestał prac rębnych w miejscach gniazdowania kormorana, lelka kozodoja i sóweczki zwyczajnej. A przecież był jeszcze sześcioptak. Wyciągnął z chlebaka pogniecione zdjęcie. Otrzymał je pocztą kilka dni temu. Na fotografii niezwykle zadowolony z siebie kobiela leżał na złocistym piasku w cieniu palmy. Na odwrotnej stronie stary leśniczy skreślił odręcznie kilka słów. Pozdrawiam z Malediwów, mam nadzieję, że polubił pan Dolinę Bagiennej Trawy. Przypominam o naszej umowie. Piątek zasępił się. Takiemu to dobrze, wypoczywa sobie z dala od kłopotów, byczy na plaży, pluska w szmaragdowym morzu. A tymczasem ja muszę tutaj harować jak wół i jeszcze uganiać się za dwoma podejrzanymi ptaszkami. Sprawa kindziuka ciążyła mu jak kamień. Zawiął się, żeby schwytać kłusownika, ale ten wciąż wymykał mu się z rąk. Piątek znajdował w lesie kolejne dowody jego przestępczej działalności, ale łotr nadal pozostawał nieuchwytny. Z sześcioptakiem sprawa była jeszcze trudniejsza. Leśniczy wypytywał o niezwykłe zwierzę wszystkich mieszkańców Doliny Bagiennej Trawy, ale żaden nie chciał powiedzieć o nim nic konkretnego. Sześcioptak? Jąkał się wielki Leon. A po co on panu? Niech pan go nie szuka, to strata czasu. Ot co? Odpowiadał borsuk Teofil. Piątek nalegał, ale w zamian zyskał tylko niejasną obietnicę Maurycego. Pewnego dnia zaprowadzę pana do niego, powiedział skrzat, ale nic więcej nie udało się Piątkowi z niego wyciągnąć. Ogryzek był bardziej rozmowny. Żeby tylko zamiast sześcioptaka nie nadział się pan na naszą czarownicę, zachichotał. Jest bardzo drażliwa i nie lubi, jak się jej obcy pętają po włościach. Piątek zmarszczył brwi. Uważał, że nie jest już obcy w Dolinie Bagiennej Trawy. A poza tym był głęboko przekonany, że leśniczy jest w lesie najważniejszy. Jeśli ktoś ma się tu rządzić, to on, a nie jakaś czarownica. Aby choć po części spełnić obietnicę daną kobieli, zaczął fotografować ptaki składające się na tajemniczego mieszkańca Doliny Bagiennej Trawy. Miał już zdjęcie czarnego bociana Gerwazego, orlika krzykliwego, Zygmunta, bielika Jana i żurawia Henryka. Musiał jeszcze zrobić nocne ujęcie puchacza Bartłomieja. Potrzebował dobrej lampy błyskowej i nakłonić do współpracy cietrzewia Krzysztofa.
Niestety osobnik ten był wybitnie nieśmiały, żeby nie powiedzieć płochliwy. Piątek za nic nie mógł namówić go na sesję zdjęciową. A teraz jeszcze te wystrzały. Żona Krzysztofa, cieciorka Alicja, siedziała właśnie na jajach. Krzysztof co prawda nie zajmował się osobiście wysiadywaniem, uważał to za niegodne prawdziwego macho, ale za to wciąż histeryzował jak to młody ojciec. Piątek westchnął ciężko i schował kartkę od kobieli do chlebaka. W tych warunkach trudno będzie namówić Krzyśka do pozowania, a szkoda. Odkąd w czasie poszukiwań sześcioptaka leśniczy zaczął fotografować pierzastych mieszkańców lasu, stało się to jego ulubionym zajęciem. Miał już na swoim koncie zdjęcia tak rzadkich gości jak Nur Malcolm, przybysz z północnej Szkocji, zalatujący z Hiszpanii orzeł cesarski Juan Carlos, czy posępny sęp kasztanowaty Dymitr, na stałe mieszkający w Bułgarii. Niewielu miłośników lasu, a nawet profesorów ornitologii mogło pochwalić się tak cennymi trofeami. Do swoich poszukiwań często wykorzystywał stojące w lesie wieże przeciwpożarowe. Wspinał się na nie z lornetką i lustrował bór w poszukiwaniu ciekawego obiektu swojej nowej pasji. Teraz też postanowił skorzystać z jednej z nich. Zaczął wdrapywać się po trzeszczących szczeblach drabiny na wysokość trzeciego piętra, zasapał się przy tym, ale wreszcie dotarł do drewnianej platformy widokowej. Wychylił głowę z włazu i osłupiał. Oparta o balustradę siedziała tam czarnowłosa dziewczyna, bosa, odziana jedynie w białe giezło. Rękami objęła kolana i patrzyła prosto na niego dziwnymi fiołkowymi oczami. Wszędzie wokół poniewierały się kwiaty. Jaskry, chabry, maki. Przepraszam, bąknął Piątek. Nie wiedziałem, że pani tu wypoczywa. Dziewczyna nie odpowiedziała nawet jednym słowem. Wciąż wpatrywała się w niego swoimi dziwnymi oczami. Tylko tędy przechodziłem, ciągnął zmieszany leśniczy. Wszedłem na wieżę, żeby poobserwować ptaki. Dziewczyna milczała. Lubi pani ptaki? Piątek nie doczekał się odpowiedzi. Z przykrością pomyślał, że piękna nieznajoma jest bardzo źle wychowana albo nie ma. Zapadła niezręczna cisza. To ja już sobie pójdę, mruknął leśniczy. Nie będę pani przeszkadzać. Już miał zejść po drabinie, gdy dziewczyna syknęła ze złością. Faceci, wciąż tylko gadacie. Leśniczy chciał jej coś odpowiedzieć, ale słowa zamarły mu na ustach. W ułamku sekundy dziewczyna zamieniła się w wielkiego czarnego ptaka. Zatrzepotała skrzydłami i wzbiła się w nieboskłon. Po chwili była już tylko małą plamką na horyzoncie, a potem zniknęła na dobre. A niech to brudnica mniszka, zaklął z cicha zaskoczony Piątek. To dopiero rzadki ptaszek, że też nie zdążyłem zrobić jej zdjęcia. To była prawdziwa latawica.
Nigdy jeszcze nie spotkał owianej legendą mieszkanki przestworzy odpowiedzialnej za powstawanie wiatrów i wirów powietrznych. A swoją drogą nie chciałbym być w skórze faceta, który ją tak wkurzył, pokręcił głową leśniczy. Toż to ogień, nie dziewczyna. Zszedł z wieży i ruszył w drogę powrotną do domu. Mijał właśnie bocianią łąkę, gdy zobaczył przedziwne zjawisko. Tuż nad ziemią unosił się niewielki, bladoróżowy obłoczek, na którym przycupnął jakiś chudy osobnik. Piątek na pierwszy rzut oka rozpoznał w nim płanetnika. Nie byłoby w tym nic dziwnego, wiele razy widywał już członków tego podniebnego plemienia, ale zazwyczaj płanetnicy, zwani też chmurnikami, przebywali wysoko w chmurach. To oni odpowiadali przecież za deszcze, burze i gradobicia. Ten unosił się na swoim obłoczku tuż nad ziemią, jakby coś zgubił, albo jakby czegoś szukał. Dzień dobry, zagaił Piątek. Dzień dobry, panie leśniczy, odpowiedział płanetnik. Czy nie widział pan mojej dziewczyny? Niech zgadnę, uśmiechnął się Piątek. Blada, czarnowłosa, bardzo ładna i z temperamentem. O, to na pewno moja Kalinka, przytaknął gorliwie płanetnik. Nie wie pan, dokąd poleciała? Tam, leśniczy wskazał kierunek, w którym odfrunęła latawica. Ale na twoim miejscu przez jakiś czas nie zawracałbym jej głowy. Co tu dużo mówić, jest wściekła na ciebie. Skąd pan to wie? Zdziwił się płanetnik. Zdaje się, że dałeś jej kwiaty, odparł Piątek. Najwyraźniej nie spodobały się jej. Płanetnik spuścił głowę i ciężko westchnął. Jak ci na imię? Spytał leśniczy. Michał, odparł płanetnik. Widzisz, Michał, z dziewczynami tak jest. Pewnie niedługo jej przejdzie. Płanetnik pokręcił głową. To nie jej musi przejść, tylko mnie. Tak przynajmniej powiedziała. Piątek milczał, nie chciał wtrącać się w intymne sprawy mieszkańców przestworzy. Ale płanetnik najwyraźniej czuł potrzebę wygadania się, bo niepytany mówił dalej. Bo widzi pan, mam pewien problem. Trzeba przyznać, że dość nietypowy jak na płanetnika. Zaśmiał się gorzko. Otóż ja się boję latać. Co takiego? Zdziwił się leśniczy, ale zaraz ugryzł się w język. To było bardzo niedelikatne z jego strony. Wiem, że to brzmi idiotycznie, ciągnął Michał. Rzecz jasna, nie zawsze tak było. Jeszcze niedawno szybowaliśmy sobie z Kalinką wśród chmur, swobodni jak ptaki. Było nam ze sobą naprawdę dobrze, ale ostatnio to się zmieniło. Wzdrygnął się mimo woli. Wszystko przez ten wstrętny poligon. Rozległ się przejmujący świst i nad doliną przeleciał kolejny pocisk. Płanetnik skulił się i z całym ciałem przywarł do obłoczka. Sam pan widzi, przecież oni mogą nas zestrzelić. Rozumiem. Piątek współczująco pokiwał głową. Naprawdę nie masz się czego wstydzić. Każdy bałby się latać w takich warunkach. I tu się pan myli. Michał otarł spływającą po policzku łzę. Każdy oprócz Kalinki. Ona nie boi się niczego i nikogo. Śmieje się tylko z tych pocisków i robi w powietrzu beczki i korkociągi. Taki już ma charakter.
Próbowałeś z nią porozmawiać? Spytał łagodnie Piątek. Pewnie, że tak. Dałem jej nawet kwiaty na przeprosiny. Tłumaczyłem, że to chwilowe, że się przełamie. Ale na próżno. Powiedziała, że za dużo gadam, a za mało robię. Płanetnik wysmarkał nos w podaną przez Piątka chusteczkę. Wie pan, co wykrzyczała mi na odchodne? Że wciąż tylko leję wodę, a przecież ja jestem chmurnikiem, to muszę lać wodę, prawda? Obawiam się, że chodziło jej o coś innego, mruknął Piątek. Najwyraźniej twoją dziewczynę pociągają ludzie czynu. Chyba nie dobraliście się z tą latawicą charakterami. Naprawdę uważa pan, że każdy facet musi być super odważny? Spytał, pociągając nosem Michał. To zależy od tego, jak rozumiemy odwagę, odparł z namysłem leśniczy. Moim zdaniem igranie z niebezpieczeństwem to nie jest odwaga. Prawdziwa odwaga polega na czymś innym. A poza tym, jeśli dwoje ludzi chce ze sobą być, to każde z nich musi iść na kompromis. Na tym polega miłość. Szkoda, że Kalinka pana nie słyszy, westchnął płanetnik. Ale obawiam się, że w naszym przypadku nie ma mowy o kompromisie. Jesteśmy jak ogień i woda. Piątek nie wiedział, jak go pocieszyć. Pomilczeli jeszcze trochę i każdy poszedł w swoją stronę. A właściwie leśniczy poszedł, a płanetnik odpłynął na swoim obłoczku. Przed zaśnięciem leśniczy długo rozmyślał o minionym dniu. Zastanawiał się, co zrobiłby na miejscu Michała. Czy starałby się odzyskać uczucie dziewczyny za wszelką cenę, a może stwierdziłby, że nie warto zabiegać o względy szalonej latawicy. Jakoś się dogadają, mruknął wreszcie. A ja mam większe problemy niż dwoje zakochanych małolatów. Nie podoba mi się ta cudowna pogoda. Potem zasnął. Śniło mu się, że pada deszcz. Następnego ranka Piątek postanowił, że mimo wszystko odwiedzi cietrzewia Krzysztofa i spróbuje namówić go na zdjęcie do swojej kolekcji. Krzysztof co prawda nie wysiadywał jaj, ale leśniczy wiedział, że zastanie go w pobliskim sąsiedztwie gniazda, na jagodzisku nieopodal bocianiej łąki. Był piękny majowy dzień, gorący i parny, mimo wczesnej pory słońce prażyło niemiłosiernie, a po błękicie nieba nie przesuwała się nawet najmniejsza chmurka. To przez te ćwiczenia na poligonie, westchnął leśniczy. Płanetnicy boją się latać w takich warunkach. Osłonił dłonią oczy i z niepokojem spojrzał prosto w słońce. Nie padało od wielu dni. Mruknął. Ściółka jest sucha jak pieprz, żeby to się nie skończyło jakimś pożarem lasu. Gdy tak patrzył, rozległ się huk i na niebie pojawił się armatni pocisk. Piątek od razu wiedział, że coś jest z nim nie tak. Zamiast przeciąć niebo wysokim łukiem, koziołkował w powietrzu jak piłka do koszykówki, a potem nagle zmienił kierunek lotu i zaczął spadać. Leśniczy ledwo zdążył uskoczyć w bok. Pocisk z jękiem uderzył w polanę kilkadziesiąt metrów od niego, wyrzucając w powietrze fontannę piachu, igliwia i kawałków darni.
Gdy ogłuszonemu Piątkowi udało się wreszcie podnieść z ziemi i stanąć na drżących z emocji nogach, zobaczył kłęby dymu i strzelające w górę jeszcze nieśmiałe języki ognia. Nie było czasu do stracenia. Leśniczy natychmiast rzucił się do gaszenia. Wyrwał z korzeniami młodą brzuskę i zaczął tłumić płomienie, waląc w nie z całej siły drzewkiem. Deptał płonące kępy traw, skakał jak wariat po tlących się gałęziach, dusił płomienie w zarodku. Zdyszany na chwilę przestał. Wytarł rękawem okopconą twarz i rozejrzał się wkoło. Ech, gdybym miał ze sobą łopatę! Z doświadczenia wiedział, że niewielki powierzchniowy pożar łatwo byłoby ugasić. Prawdziwe kłopoty zaczną się, jeśli nie uda mu się opanować ognia w poszyciu i ten przeniesie się w korony drzew. Pożar wierzchołkowy oznaczał spalenie przynajmniej kilku hektarów lasu i to pod warunkiem, że w porę zjawi się straż pożarna. Leśniczy zacisnął zęby i ze zdwojoną energią zaatakował ogień. Całe szczęście, że nie ma wiatru, pomyślał. Przynajmniej ogień nie rozprzestrzenia się tak szybko. Jakby zły duch podsłuchał jego myśli. Nie wiadomo skąd zerwał się nagły podmuch. Płomienie zahuczały i wystrzeliły wyżej. Z sykiem zaczęły palić się olejki eteryczne sosen. Obok Piątka wylądowała jakaś czarna postać. Coś ty narobiła! Krzyknął leśniczy. Musiałaś sprowadzić ten wiatr? Przez ciebie spali się cały las. Ja chciałam tylko pomóc, zawołała latawica Kalina. Jeśli nie wiesz jak, to przynajmniej nie przeszkadzaj, wrzasnął Piątek i rzucił się do gaszenia. Ale było już za późno. Pożar rozprzestrzeniał się jak pożar. Ściana ognia objęła wyższe partie drzew. Płomienie z trzaskiem i sykiem zaczęły przeskakiwać między sosnami, zapalając jedną po drugiej jak pochodnie. Z kłębów dymu wyskoczył Odyniec Zdzisław i pogalopował jak szalony w las. Tuż za nim popędziła locha Gertruda, popychając przed sobą pasiaste warchlaki. Za nimi, jak wystrzelone z procy, wyskoczyły dwie sarny, jeleń i kilka zajęcy. Stary znajomy Piątka, zając Karol, wyhamował na chwilę, żeby krzyknąć: Wskoki, panie leśniczy, jeśli panu życie miłe! Każdy, kto tu zostanie, zginie w płomieniach! Piątek przetarł załzawione oczy, rozkaszlał się i cofnął o krok. Już za późno, wykrztusił do latawicy. Teraz może nas uratować jedynie specjalny samolot pożarniczy. Biegnę zatelefonować po pomoc. Odwrócił się na pięcie i zamierzał puścić się pędem do leśniczówki, gdy nagle usłyszał rozpaczliwe wołanie z kępy jeszcze nieogarniętych pożarem krzaków. Na pomoc! Zawodził cietrzew Krzysztof. Tam jest moje gniazdo! Znalazł się dobry tatuś, wycedził Piątek. Było wysiadywać jajka jak wszystkie porządne ptaki. Nie pomoże mu pan? Spytała ze łzami w oczach latawica. Niby jak? Piątek wzruszył ramionami. Nie przedostanę się przez te płomienie, a poza tym muszę sprowadzić pomoc. Dla kilku jaj cietrzewia nie narażę całego lasu. Więc nie ma ratunku? Szepnęła Kalinka. W tej samej chwili na polanę padł cień. Po niebie przesuwała się wielka stalowa chmura. Była ciężka od wody, którą nasiąknęła jak gigantyczna gąbka. Jakaś drobna sylwetka pchała ją przed sobą nadludzkim wysiłkiem.
Uwaga tam, na dole! Krzyknął ktoś z wysoka. Zaraz będziecie mieli kąpiel. Michałek! Krzyknęła Kalina i klasnęła z zachwytem w dłonie. Leśniczy poczuł na policzkach pierwsze krople deszczu. Po chwili rozpętała się ulewa. Strugi wody uderzyły o ziemię, z sykiem gasząc płomienie. Piątek z zadowoleniem przyjrzał się zdjęciu, do którego cietrzew Krzysztof pozował z żoną i gromadką piskląt. Cietrzew, a dumny jak paw, uśmiechnął się leśniczy. To nawet zabawne. Przypiął zdjęcie pineską do korkowej tablicy, tuż obok fotografii bielika, żurawia, bociana czarnego i orlika krzykliwego. No proszę, sześcioptak prawie w komplecie, mruknął. Przynajmniej taki. Pomyślał o leśniczym kobieli wypoczywającym na złocistej plaży daleko stąd i ze zdziwieniem stwierdził, że wcale mu nie zazdrości. Życie w Dolinie Bagiennej Trawy też jest ciekawe, stwierdził. Przypomniał sobie pełne podziwu spojrzenie fioletowych oczu Kalinki i dumną minę Michałka. Właśnie tak, mruknął. Ciekawe i pełne sprzeczności. Jak ogień i woda.
Słuchaj dalszych przygód Leśniczego Piątka w mediach społecznościowych Lasów Państwowych. Dziękujemy autorowi Pawłowi Wakule i wydawnictwu Literatura za udostępnienie książki.